Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Wielkimi krokami zbliża się początek sezonu piłkarskiego. Wielkimi krokami rozpoczynamy kolejne sportowe podsumowanie tygodnia Radia Płońsk, na które niezmiennie zaprasza Janusz Popłonkowski. Zaczynamy od przygotowań naszych drużyn do najbliższego sezonu ligowego. Zmiany personalne nie tylko w składach, ale również na ławkach trenerskich. Nowym szkoleniowcem Błękitnych Raciąż będzie Mariusz Mikłowski, który zastąpił Pawła Szpojankowskiego. Mariusz Mikłowski jest bardzo dobrze znany w Raciążu, gdyż reprezentował barwy Błękitnych przez dwa lata. Nowym, starym trenerem Sony Nowe Miasto został natomiast Bartosz Kaczor, który pożegnał się z drużyną w trakcie poprzednich rozgrywek po serii porażek. W rozmowie z Radiem Płońsk opowiada o powrocie oraz ostatnich sparingach z zespołami z Baboszewa i Raciąża.
Do porozumienia, żeby to znowu ogarnąć, bo wiadomo, skład się sypał, czterech, pięciu zawodników odeszło, nie wiadomo, czy Sona by dalej istniała, no i znowu coś tam zlepiliśmy, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. No z Baboszewem wiadomo, no póki tam y, graliśmy pierwszą połowę, cztery dwa prowadziliśmy, potem daliśmy też młodym chłopakom pograć i wynik się odwrócił. Trzy dni wcześniej z, z Raciążem całkiem to inaczej wyglądało, cztery jeden wygraliśmy na spokojnie, no a więc zostaje dużo do, do myślenia, no wiadomo, zawodnicy są doświadczeni, charakterni, a więc w lidze może to całkiem inaczej wyglądać.
Mówił trener Sony Nowe Miasto Bartosz Kaczor. Dużym wzmocnieniem dla nowomiejskich piłkarzy będzie zapewne Maciej Załęcki. Zawodnik w przeszłości występujący w barwach Tęczy Płońsk ma za sobą również grę w Koronie Kielce, M K S Kluczbork i Kotwicy Kołobrzeg na poziom pierwszej i drugiej ligi. Sona Nowe Miasto rozgrywki ligowe rozpocznie w najbliższą środę meczem z Wkrą Bieżuń. P A W Płońsk w ostatnich sparingach przed rozpoczęciem sezonu ligowego mierzył się w wyjazdowych potyczkach z M K S Ciechanów oraz Skrą Drobin. W meczu ze Skrą zakończonym zwycięstwem pięć do czterech na listę strzelców wpisywali się dwukrotnie Mateusz Rutkowski i Piotr Wypyszyński oraz raz Konrad Osiński. W spotkaniu zmiany odbywały się w hokejowy sposób, dlatego też trener Płońszczan skorzystał ze wszystkich piłkarzy. W rywalizacji z M K S Ciechanów P A W pomimo wielu doskonałych sytuacji przegrał dwa do trzech.
No na pewno przede wszystkim ten ostatni mecz w Ciechanowie zawiodła zdecydowanie skuteczność, bo po pierwszej połowie prowadzi-, powinniśmy prowadzić pięć zero i to lekką ręką, a schodziliśmy z boiska z zero jeden, gdzie przeciwnik tak naprawdę to był dwa razy na naszej połowie i z tego zrobił karnego. Druga połowa tak bardzo też się nie zmienił obraz gry, mimo że tam zmiany jakieś robiliśmy, ale no przegraliśmy mecz dwa trzy. Przeciwnik miał może dwie klarowne sytuacje, a strzelił trzy bramki.
Tłumaczy trener Płońskiej Akademii Futbolu Kamil Kobyliński. Płońszczanie rozpoczną sezon od meczu u siebie z K S C Katroszczyn. W innych towarzyskich spotkaniach zespołu z powiatu płońskiego Orlęta Baboszewo zmiotły Huragan Bodzanów piętnaście do zera, a G K S Gubino przegrał z M K S Ciechanów jeden do czterech.
Grupy z U K S Rudki Płońsk pomimo wakacji przygotowują się do kolejnego sezonu, który zacznie się turniejem rozgrywanym we wrześniu. Ten rok szkolny będzie wyjątkowy dla uczennic i uczniów zespołu szkół numer dwa w Płońsku, ponieważ do rywalizacji pod siatką w lidze przystąpią zarówno zespoły dziewcząt i chłopców.
Przygotowania nasze do sezonu nowego cały czas trwają. Na pewno zgłosiliśmy już juniorki i juniorów do ligi, gdzie będziemy brali udział w drugiej lidze Mazowieckiego Związku Piłki Siatkowej. Mini siatkówka będzie również zgłoszona, ale troszeczkę później. Będziemy startowali w trójkach i w czwórkach. W czwórkach będziemy liczyli w tym roku na finał Mazowsza na pewno, bo mamy mocną tą czwóreczkę dziewczynek jedną. Druga będzie obijała i szlifowała formę, natomiast przygotowania mini siatkówki trwają cały czas, treningi się odbywają regularnie. Prowadzę je ja albo pan Nowak, albo nasza Weronika Szymańska przyjmująca również. Juniorami będę startował ja, jak i z juniorkami w lidze. Przygotowania juniorek już się zaczęły, bo mieliśmy tydzień temu obóz stacjonarny w szkole. Przygotowania trwały systematycznie cały czas, bo były trzy treningi dziennie po dwie godziny. Uważam, że dużo dziewczyn nowych do składu wchodzi, bo dużo niestety odchodzi ze względu albo na naukę, albo na sprawy osobiste.
Mówił nam trener U K S Rudki Płońsk Igor Piotrowski. W planach jest również organizacja turnieju połączonego ze zbiórką pieniędzy dla kontuzjowanej zawodniczki Gabrieli Obojskiej, która groźnego urazu nabawiła się w trakcie jednego z turniejów, gdzie występował U K S Rudki Płońsk. Pozostajemy w tematach siatkarskich. Para Adrian Wieczorek, Marcin Derlata została zwycięzcami drugiej kolejki turnieju siatkówki plażowej o Puchar Wójta Gminy Załuski. W meczu finałowym w trzech setach ograła dwójkę Piotr Szostek, Grzegorz Kurek. Emocjonujący i decydujący tiebreak zakończył się wynikiem szesnaście do czternastu. W zawodach wzięło udział dziewięć par. Na koniec informacja z tras kolarskich, na których rywalizowali zawodnicy ciechanowskiego K K S-u. Sukces odniósł Łukasz Rykowski, który zwyciężył w kryterium w Wałbrzychu, potwierdzając dobrą dyspozycję z początku sezonu.
Łukasz zwycięzcą kryterium w Wałbrzychu. Na prologu to było dwa tysiące osiemset metrów pod górę, nachylenie takie, że prawie dwadzieścia procent. Traktujemy to jako przygotowanie do górskich mistrzostw Polski.
Powiedział trener Stanisław Grabowski. Wcześniej udane występy zanotowali również kolarze ścigający się w kategorii młodzików i żaków. O sukcesach podopiecznych opowiada szkoleniowiec K K S Ciechanów.
Podczas czwartku kolarskiego, które się odbywają w Warszawie, startowaliśmy i tak w kategorii juniorek młodszych Zuzia Wąsik wygrała, brat jej w młodzikach Kuba Wąsik zajął drugie miejsce i w kategorii Żak Kuczyński Arkadiusz zajął drugie miejsce. Także uważam, że za bardzo dobry wynik.
Mówił nam Stanisław Grabowski. No i dzisiaj kolarsko kończymy sportowe podsumowanie tygodnia Radia Płońsk. Na kolejne wydanie zapraszam za tydzień, tuż po godzinie siedemnastej.